Witam ponownie, Raven, TerranPL, od zera do bohatera, trzecia część i piąty z kolei już filmik instruktażowy. Tym razem skracanie tutaj drogi robotników do bazy, jakby od kryształków do kryształków przez dostawienie kolejnych budynków. To właśnie chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób to robić. No już tłumaczę na żywym przykładzie, bo tak zawsze najlepiej. Nie bez powodu wybrałem Lunę, mapę tutaj, która rzeczywiście w kilku pozycjach, chyba na każdej pozycji startowej umożliwia tego typu sztuczki. Zwróćcie uwagę, co robi w tej chwili ten SCV, jak daleką drogę przebywa od i do kryształu z powrotem. Można to oczywiście manualnie, to pokażę w kolejnym filmiku, poprawić, jednak później jeśli ten SCV gdzieś indziej powędruje na chwilę, to później znowu może wybrać tą bardzo nieoptymalną ścieżkę. Jednak przez dostawienie budynku możemy ją znacząco skrócić już na stałe, bo po prostu, no wiadomo, na budynek robotnicy nie wjadą nam, choćby nie wiem jak bardzo chcieli. No chyba że my tego będziemy rzecz jasna bardzo chcieli, bo jest kilka trików i na to. No i popatrzcie, co za chwilkę zrobię. Czekam na pierwsze 100 surowców na Supply Depota, gdzie wybiorę miejsce na jego postawienie. Spójrzcie, co robię. Stawiam tutaj Supply Depota i tego nowego SCV już poślę do tego kryształku, który przed chwilą był zajęty. W tej chwili jest wolny, abyście zobaczyli, jak poprawiło to drogę do tego kryształka, taką naturalną, obieraną przez sztuczną inteligencję. No, myślę, że to nie wymaga komentarza. Widzicie, jak gigantyczną różnicę w tej chwili no, widzimy po prostu. Robotnicy od razu zaczynają naturalnie tutaj wybierać krótką drogę. Jest jeszcze z drugiej strony nawet możliwość wykonania tutaj podobnego triku. Zwróćcie uwagę na tego SCV-a, co on robi. No, daleko, daleką drogę stawia. Jeśli jednak postawimy tu na przykład Supply Depota, to może nie będę czekał, od razu wyślę robotnika w tamtym kierunku. Okazuje się, że może jednak no, prawie dwa razy krótszą tutaj drogę przebywać od razu i zawraca po prostej. No, tego oczywiście możemy sobie zawsze wymarzyć. Co jeszcze chciałem powiedzieć, to jest bardzo ryzykowne, nie róbcie tego w ciemno, nigdy nie stawiajcie tak budynków, jeśli nie wiecie, jak to wpłynie na wydobycie, bo możecie bardzo nabroić i może się okazać, że później na przykład od tej strony już robotnik nie dojdzie, tylko będzie naokoło wędrował. No, niszczenie własnych budynków czy ich anulowanie to jest gigantyczna strata, więc jeśli nie sprawdziliście tego wcześniej na sucho, po prostu tego nie praktykujcie. To jest jeden z przykładów zastosowania tutaj pozycji budynków dla no, udrożnienia dróg tutaj naszych SCV-ów od i do kryształów, ale jeszcze jest taka metoda, która jest może nawet bardziej uniwersalna na wielu pozycjach. O, była w sumie to dobra pozycja do pokazania tej sztuczki.
O, prędkość tu jest wolna, bo jest single player. Za chwilkę Wam pokażę w takich pozycjach, gdy mamy kryształki z prawej strony budynku. No i od razu podkreślam, że ta technika działa również dla protosów, ponieważ no, u nich również te jednostki domyślnie się pojawiają w tym miejscu, prawda, pod budynkiem zawsze. I w jaki sposób można oszukać troszeczkę tutaj sztuczną inteligencję? Można po prostu zabudować to miejsce tak, że nowe jednostki będą wychodziły z innej strony. Też trzeba to robić z głową, no bo jeśli się to źle zrobi, no to okaże się, że będą wychodziły no, gdzieś tutaj z góry, czyli tak naprawdę jeszcze bardziej wydłuży się ta droga. No ale za chwilkę pokażę Wam, jak to można rozwiązać na tej mapie. O, nawet zdążyliście od razu zobaczyć na tym SCV-le, jak znacząco skróciła się droga tutaj w tej chwili od no, tego nowego SCV do kryształku. I od tego momentu każdy nowy SCV będzie wyskakiwał nam z tej strony. Tak długo, jak tu będzie oczywiście miejsce dla niego. No ale znowuż pamiętajmy, teraz postawiliśmy SCV Supply Depot w takim miejscu, że możliwe, że droga do rafinerii nie będzie najlepsza dla niego, więc sprawdźmy dokładnie, czy to przypadkiem nam nie poprzeszkadzało z drugiej strony, bo to może nas więcej kosztować niż nam korzyści przynieść. W ten sam sposób można zmniejszać ilość robotników potrzebnych do wydobycia do gazu z 3 do 4. Na Lunie co prawda nie ma takiej pozycji, no tutaj by była ewentualnie, więc może jeszcze pokażę, bo to też bardzo popularna zagrywka. Chodzi o to, że często, gdy postawimy tu rafinerię, gdy wyślemy trzech robotników, okazuje się, że to jest za mało, ponieważ co któryś z rzędu robi jakieś kółko tutaj, kręci się i okazuje się, że wypadałoby czwartego SCV tam wysłać. Jednak to w bardzo wielu pozycjach można naturalnie właśnie tym pierwszym budynkiem skorygować. Tutaj nie jestem w 100% przekonany, czy to poprawi ścieżkę. Mapa już dawno nie grana, ale tak mi się wydaje na oko. Za chwilkę spróbuję to pokazać. Zbierzemy trochę surowców na rafinerię i na supply depota, żeby mieć pewność i robić eksperymenty. No i właśnie do takich eksperymentów Was zachęcam na każdej mapie, na której chcecie zagrać lepiej. Popróbujcie na początku, postawiajcie te pierwsze budynki, pierwsze supply depoty, pierwsze pylony, spawning poola w przypadku Zerga w różnych pozycjach i sprawdźcie, jaki ma to wpływ na drogę Waszych robotników od i do no, gazu albo właśnie minerałów. Może zacznę od rafinerii.
Żebyśmy zobaczyli, jak normalnie, bez żadnego budynku tutaj SCV będą wędrować z kubełkami i z gazem. No popatrzmy. W tej chwili wydaje się, że wystarczają trzy, ponieważ za każdym razem chwilkę czeka ten nowy, więc to nie jest najlepszy przykład, ale bardzo często właśnie z tym gazem stawianym o tutaj tuż nad naszym budynkiem i to w przypadku każdej rasy jest tak, że wystarczy postawić tuż pod nim jakiś budynek, czy to spawning pool, czy to właśnie supply depot, czy chociażby pylon, a najlepiej właśnie jakiś taki tych samych rozmiarów budynek jak Cybernetics Core czy Forge, żeby ta ścieżka się poprawiła. No w tym przypadku obawiam się, że będzie wręcz przeciwnie i że naokoło będą wędrować. No właśnie, więc tutaj nie pomogłem sobie. Jednak w momencie, gdy ten gaz będzie na górze, postawcie budynek tuż pod spodem i zobaczcie, jaki ma to wpływ na ścieżkę, bo może się okazać, że to dokładnie właśnie skoryguje drogę do waszego gazu, do waszej rafinerii. Wpadają do mnie zerglingi, a więc chyba trzeba skończyć ten filmik instruktażowy, trochę przydługi. No, zapraszam, bo jeszcze to nie jest koniec na dzisiaj.